Karol Nawrocki wziął na siebie relacje z Donaldem Trumpem tak bardzo twardo. Wtedy, kiedy uzgodnił ze stroną amerykańską obecność we wszystkich spotkaniach, które dotyczą bezpieczeństwa bezpośrednio z Donaldem Trumpem, a takie spotkanie miało miejsce wczoraj. No i po prostu go nie było, abdykował z tego spotkania i nad tym ubolewam, bo to nie jest tylko fizyczny brak Karola Nawrockiego, ale to jest jakaś szkoda o charakterze wizerunkowym, ale i również politycznym wyrządzona Rzeczpospolitej. Myślę, że bardzo precyzyjnie była ambasador Mosbacher w rozmowie z państwa stacją bardzo precyzyjnie wskazała, kto zawinił w tej kwestii. Ona jest bliską przyjaciółką Donalda Trumpa, jest radykalnie republikańska, więc nie możemy tutaj mówić o żadnych interesach politycznych, takich ideowych czy ideologicznych. I ona wyraźnie wskazała na brak doświadczenia, ona to dyplomatycznie nazwała, brak doświadczenia kancelarii prezydenta Nawrockiego i samego prezydenta, który dopiero zaczyna, ale ona ma wiedzę, jak te relacje przebiegają i dobrze wiemy, że dzisiaj minister Przydacz czy kancelaria będzie robiła dobrą minę do złej gry. Wzięli na siebie relacje z Donaldem Trumpem, byli w stanie nawet rząd odepchnąć w tych szczególnych rozmowach dotyczących relacji z Donaldem Trumpem, a jak przyszło co do czego, to nie ma ich, to abdykowali.